Na celowniku. Słowem o bezpieczeństwie. Podcast, audiobooki, newsletter, kwartalnik. Przedstawia Na celowniku kwartalnik myśli i idei. Numer pierwszy. Pierwszy kwartał 2025 roku. W numerze słowem wstępu Izabella Makowska-Dubiel. Od szpiegów do algorytmów Piotr Herman. Banki vs terroryści Michał Niemczyk. Praca operacyjna Jacek Kudła. Przekleństwo artykułu 5 Andrzej Łydka. Bolesna prawda o terroryzmie Krzysztof Surmacz. Zdrada dyplomatyczna Piotr Kosmaty. Myśl strategiczna Artur Dubiel. Od szpiegów do algorytmów. Człowiek kontra awatar. Piotr Herman. Banki vs terroryści. Inteligentna weryfikacja. Sztuczna inteligencja jako przyszłość bezpieczeństwa transakcji bankowych. Michał Niemczyk. Praca operacyjna. Wybrana współczesna problematyka czynności służb specjalnych i policyjnych. Jacek Kudła. Przekleństwo artykułu 5 Traktatu Waszyngtońskiego. Andrzej Łydka. Niemy krzyk ofiar. Zdradzone ofiary. Bolesna prawda o terroryzmie. Krzysztof Surmacz. Zdrada dyplomatyczna jako nadużycie zaufania państwa. Piotr Kosmaty. Myśl strategiczna. Polska myśl strategiczna, wyzwania i perspektywy. Artur Dubiel. Na celowniku. Kwartalnik myśli i idei. Wersja cyfrowa i drukowana. www.nacelowniku.com.